Ja się boję. Fajnie płynęłam już tak, nic się nie stanie.
No właśnie ja nie chciałem szyby panie byłam święcie przekonana, że tam panie szyba.
Ej, płyniemy do tyłu. Na początku też się tak bałam, jak pierwszy raz płynęłam.
Kaśka, tu też nie ma szyby. Jak to nie ma szyby?
Nie ma. Nie ma!
Będzie plastik. Ej, zepsułeś się, no i co?
Mam!
O, obciążony tył.
No takie pytanie coś zrobimy.
Teraz zrobimy karuzelę. Karuzela, karuzela. To na pewno miała herbatkę?
Pójdę
Ja
Ale fajnie!
Prądem, bo po włosach pójdę.
Ale fajnie!
Postaw ten plecak niżej, całkiem na ziemi. A jak ci wpadnie? Nie, nie. To jak ty, ale mam różne rzeczy.
Jak można
Na pokładzie statku spacerowego Perła, z którym wspólnie płyniemy nad Jezioro Solińskie, największy sztuczny zbiornik wodny w Polsce. W trakcie naszego rejsu spróbujemy Państwu przybliżyć nieco historię oraz opowiedzieć o teraźniejszości naszego bieszczadzkiego morza, bo tak właśnie Solina jest nazywana. Więcej na ten temat opowiadał będzie Państwu Krzysztof Stachowicz, przewodnik beskidzki.
Pierwsze koncepcje wodnych wśród wygód i powstał ten olbrzymi sztuczny zbiornik wodny pojawiły się jeszcze pod koniec wieku dziewiętnastego, w czasach monarchii austriackiej. Cerka inżynierowie i hydrografowie planowali, jak wykorzystać, jak ujarzmić wody Sanu, ale konkretów nabrało to w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Profesor Politechniki Morskiej, inżynier Karol Pomianowski zaprojektował taką kaskadową zabudowę Sanu. Według niego miało stanąć dziewięć dwustopniowych zbiorników wodnych, które miały z jednej strony ujarzmić wody Sanu, zabezpieczając dolinę Sanu przed wysoką falą powodziową.
Nie oglądać mi się te